No przede wszystkim życzenia noworoczne, bo nie mogliśmy się spotkać przed świętami, bo nie było wszystkich dziewczyn. Dzisiaj są wszystkie na zgrupowaniu, tak zwane Włoszki też, więc sympatyczny obiad łączący Wigilię z obiadem noworocznym, przekazanie sobie życzeń, radości, zadowolenia, no sukcesów i braku kontuzji, bo chyba to dla sportowca jest najważniejsze.